Przed nami ćwiczenie z naszego portalu, więc tutaj jest przykład pewnego rozumowania, rozwiązanie pewnego zadania i mamy ocenić, czy to rozwiązanie jest prawidłowe, czy nie. No i tutaj odpowiedzieć albo jest prawidłowe, albo znaleźć błąd w tym rozumowaniu. Więc ja skopiowałem sobie to tutaj, tu je rozwiążemy i potem sprawdzimy. Więc tak. Piotr został poproszony o stwierdzenie, czy funkcja f od x równe 1 przez moduł x jest parzysta, nieparzysta, czy ani taka, ani taka. Poniżej znajduje się jego rozumowanie. Dobrze. Więc krok pierwszy to jest znalezienie wyrażenia na f od minus x, czyli f od minus x, czyli co? Czyli w miejsce x w definicji funkcji f wstawiamy minus x, czyli to jest 1 przez moduł minus x. No ale wiemy, że wartość bezwzględna, prawda? Wiemy, że moduł minus x to jest to samo, co moduł x. I też Piotr to wie, wobec tego f od minus x to jest 1 przez moduł x. Sprawdzić, czy wyrażenie f od minus x jest równe f od x lub minus f od x. Prawda? I teraz tak, 1 przez moduł x jest tym samym, co f od x, no właśnie, 1 przez moduł x. Tak? Czyli tutaj Piotr sprawdził, że f od minus x to jest to samo, co f od x, więc te dwa kroki wyglądają na poprawne. I trzeci krok, konkluzja. F od minus x jest równe f od x, zatem funkcja f jest nieparzysta. No, tu chyba jest coś pomylone, prawda? Przypomnijmy, że funkcja parzysta, może najszybciej na wykresie, prawda? Funkcja parzysta to jest taka, której wykres jest symetryczny względem prostej x równe 0, czyli f od x jest równe f od minus x. To jest funkcja parzysta, prawda? No to, a nieparzysta funkcja, no to jest taka, że f od minus x to jest minus f od x, tak? Czyli wtedy wykres jest symetryczny względem początku układów współrzędnych. Czyli tutaj Piotr pierwsze dwa kroki są poprawne, rachunki zrobił poprawnie, ale pomylił tutaj definicję funkcji parzystej i nieparzystej, prawda? To jest warunek na parzystość funkcji, czyli f jest parzysta. Wobec tego ten krok trzeci, konkluzja jest niepoprawna. Czyli tak, tutaj mamy, zobaczmy, rozumowanie jest poprawne. No, rozumowanie jest poprawne, ale konkluzja jest niepoprawna, czyli rozumowanie jest, popełnił on błąd w kroku trzecim. Tak, błąd w kroku trzecim. Jak zwykle zachęcam do samodzielnego rozwiązywania zadań na naszym portalu.